Siemano, cześć, witajcie. Dzisiaj mamy 22 marca po godzinie 17 i lecimy z wiecznym vlogiem, bo pogoda, wam powiem, nie dopisuje, jeśli chodzi o wiatr i jeśli chodzi o nagrywanie. Staram się zasłaniać kamerę jak tylko mogę, ale chyba nic z tego nie wyjdzie. I z jeden przejazd nagram wam tak, a resztę lecę do kabiny, żebyście zobaczyli z zewnątrz, bo brat dzisiaj rozsiewa nawóz. W sumie teraz, bo tak to cały dzień siał owies. Dzisiaj zakończony siew. Ja uprawiałem dalej bronami pod kukurydzę. Idę gdzieś tutaj. O! Teraz będziecie wszystko słyszeć elegancko. A więc tak, brat niestety tutaj jak rozsiewał ZTS-em, dalej nie dojechał, nie wyjechał. Zresztą sami widzicie, kolejny narobił takie dość, dość duże. Więc tutaj już nie wyjeżdżał wcale, żeby nie zrejdować tego pola. Więc dzisiaj plan taki: kejsik wybudzony ze snu zimowego. Po lekkich tam naprawach, ale o tym może już brat opowie, co tam przy nim działał za ten czas, bo on sobie gmerał przez zimę. Także ja go dzisiaj tylko troszeczkę odpicowałem, szyby, maska, błotniki, trochę dach i felgi z tyłu, tak żeby do nagrywania nie był takim smotruchem. I co, zapięliśmy lejka, stary najlepszy rozsiewacz i tylko ten kawałek, żeby po prostu ogarnąć i jak widzicie dosiać, rozsiać ten nawóz, gdzie po prostu się nie dało. No jak widzicie tutaj, zresztą co roku jak tu nagrywam na tych polach, to sami możecie zobaczyć, jakie u nas są te górki, pagórki, przechyłości i inne tego typu. <laughs> Ale trzeba sobie radzić. No oczywiście równiny też mamy, co tam widzicie koło lasu. Wszędzie ładne, równe pola, ale i zdarzają się też takie krajobrazy, jak tu widzicie, że jest ten, jest jak jest.
No tak się staram tu chować, no. Niby chowam się za drzewami i faktycznie nic nie słychać tego wiatru, jak huczy. Zaraz tam podejdę do brata. Bo on tu pewnie jeszcze z jedno zrobi okrążenie i przez środek. Tak mi się wydaje i to byłoby na tyle. I trzeba będzie wracać do domu. Dobra. Teraz pewnie będzie słychać szumy wszelkie. Zobaczymy zresztą, jak to wyjdzie na nagraniu. Aha! <laughs> Dobra, jedzie. Faktycznie. No puść, puść, puść. No tak, jeszcze jedynym mankamentem w tym ciągniku, no to jest ta szyba przednia. Powiem wam, co jeszcze nie zostało zrobione, ale musi być, bo inaczej się nie da. Bo oczywiście przegląd, jechać i zrobić, no to jest jak jest. Nagle ta szyba też będzie wymieniona w najbliższym czasie. O, także już do cna.
No akurat, bo tam się przejechałem jeszcze raz, no bo...
No pewnie.
No. Tu masz fakcie, najważniejsza jest ta połowa.
O, ładnie rozsiewa. Elegancko. No widzicie, że jeszcze też tak.
Tam jest jeszcze błoto.
No, jest jeszcze mokro, jest błoto, bo widać zresztą koła oblepia. Także nie jest ciekawie. A poza tym co?
Nie ma internetu, tak?
Dokładnie. No. Co tam przy kejsie dłubałeś przez ten czas?
O.
<laughs>
To było robione przy kejsie, robione były hamulce, ale nie, że tam nie wiadomo co się stało.
No.
Pompki i cylinderki u tego oto sprzęta, ponieważ przeciekały pompki, a cylinderki zardzewiały.
<laughs> No i też jeszcze coś robiłeś, tak?
Paski wymieniałem.
Co robiłeś?
Paski.
Jakie paski?
No co jeszcze robiłem?
No uszczelniasz, tak? Uszczelniałeś.
Nie wiem, no chciałem dać na silikonie pompę od paliwa. Tak?
Tura!
A, tura uszczelniała.
Co ty to mi długo to?
No bo wszystko. Nie, no wszystko co robiłem, tak?
No. O kurde.
To bo ja zapomniałem o tym.
No. No właśnie, ja tak mówię, kurde, tu to, tu tamto.
No, bo tyle rzeczy robiłem.
Aha.
Paski są na alternator nowiutkie.
No.
Musiałem tam, trzeba wymienić szpilki w tej, co się pompę przykręca paliwową, bo tam zacząłem przeciekać, tam na silikonie, no musiałem tak zrobić. Teraz jest ok.
Ale to nie jest na długą metę, bo silikon też kiedyś zacznie.
Możliwe. Ten czarny to powinien być dobry.
Aha.
Wszystko tam jest?
No jeszcze tam coś chyba.
Chyba jest wszystko.
No. O, akurat.
O.
No, jakby to była 60 bez kabiny, to bym ci po... No, takie resztki. No.
Będziemy jechać, to będziemy rozmawiać, tak?
Tak. No i był uszczelniony również siłownik.
Uszczelniacz, siłownik ten się lał.
Siłownik. No pokaż, jak teraz tur podnosi.
Na wolnych obrotach to...
Kurde, na wolnych obrotach to jest zabójstwo.
Ale nie leje się, no nie? No bo
No, ale ogólnie, jak jest wszystko szczelne, to widzicie, że...
ciągnik ma też nową pompę, tak? Od razu jak kupiliśmy ciągnik, kupiliśmy nową pompę, bo no wiadomo, tamta się skończyła.
No. No.
Zaczynając od tych, tak, pompki od Zenoxa, cylinderki, no to też nie jest tania rzecz.
No.
Oczywiście to było w zamienniku, bo oryginały to są strasznie drogie, ale i tak ten olej, no wszystko chyba z tymi paskami to 2000 zł kosztowało gdzieś. Dużo, niedużo. No jak na zamienniki, wszystko w zamienniku, no to nie jest tak źle. Ale chciałbym napomnieć najważniejszą rzecz. Pomijam ciągnik, no to szyba jeszcze 1000 zł będzie kosztować. No ale nie wiem, kiedy to zrobię, ale na pewno kiedyś trzeba. Ten siłownik tutaj. No bo dla mnie normalną sprawą jest jechać i kupić komplet uszczelniacz do siłownika, tak?
No.
A tu się okazało, taka ta sprawa była nie taka fajna.
Mm.
Ponieważ rozebrałem siłownik, on tam jest specyficznie montowany, jest inaczej no, składany niż polski.
No.
Inaczej składany jest niż polski, no ale rozłożyłem go. No i bierę te uszczelniacze. Najważniejsze bierę, które przeciekają, no nie? No i model tego, rocznik, który to jest. No i mówię, zamówię komplet, to wymienić cały komplet. Cały komplet, czyli 8 uszczelniaczy kosztuje 1000 zł.
No.
To są zwykłe gumeczki tam, kurczę, nie ma nic nie wiadomo jakiego. No ale udało się.
Znaleźć pasujące uszczelniacze do tego i kupić je na sztuki, co w granicach 30 zł za sztukę do max 50, to już był taki max chyba.
No.
No i zostało to zrobione, kupiłem dwa komplety, żeby już w razie czego ja by drugi nawalił, chociaż drugi jest ok. No ale ja by nawalił, no to już jest. Ale cena mnie przeraziła. No wiedziałem, potem wiedziałem, że pompki i cylinderki nie są tanie, ponieważ kilka lat do tyłu robiłem w New Hollandzie, wymieniałem pompki. No i w sumie kosztowały tyle samo w zamienniku, co teraz kosztują w zamienniku, czyli można powiedzieć, że są tańsze niż
Oryginał, to? Czy...
nie, tańsze niż oryginał, bo oryginalna pompka kosztuje 7 stówek, 8 za jedne.
No, no.
Ale do czego dążę?
No.
350 zł 10 lat do tyłu czy 8 i teraz, no to te 350 zł to była 1/4 minimalnej pensji, tak? A teraz to jest 10%, czyli 1/10 minimalnej.
<laughs>
Także są teraz tańsze niż 8-10 lat do tyłu pompki hamulcowe w zamienniku. Oryginalne też, nie? No. I na tym to, dlatego chciałem dążyć. Teraz to jest kwestia, no, czyli wszystko chodzi ładnie, pięknie. No. Kwestia rozsiewacza, bo dawno może nikt nie widział tego rozsiewacza na kanale, no nie?
No, nie było go ostatnio już.
No.
Oho.
Jarmet, 2003 rok. Jesteśmy, mamy go od nowości. Daliśmy za niego chyba, pamiętam chyba cenę bardzo dobrze, 650 zł.
<laughs> Na tamte czasy dużo, a patrząc...
No, 23 lata temu to była pensja.
No.
Miesięczna pensja, najniższa, no nie?
No a teraz to jest śmiech, kurde, nie pieniądz, nie?
No może nie, może przesadziłem, może tam była 800 zł, no ale coś koło pensji miesięcznej. A teraz to masz 1/6, najniższe 1/5.
No.
Czy ile kosztuje? 800 zł? 900?
Rozsiewacz?
Czy 1000 zł teraz?
No ja nie wiem, nie powiem ci. Mi się wydaje, że ponad 1000.
No to nie kosztuje 1200, to masz to być 1/3 tej najniższej, no nie?
No.
A wcześniej prawie całą pensję trzeba było dać za takie coś. Wtedy kupiliśmy właśnie, tak jak już raz wspominałem, to kilka lat do tyłu. Z Jarmetu w firmie mamy ten rozsiewacz i mamy jeszcze te brony, które jeszcze mamy.
Jeszcze mam.
I będziemy je mieli chyba całe życie.
Tak, póki spawarka i elektrody będą produkowane, to będzie.
O! Nie, brony są ok. W żadnej bronie nic się nie stało przez te 23 lata. To były takie ciężkie brony do 65. Ja nie wiem, co ta rama była, jaka była. Może do 60 to była dobra rama, ale jak my zaczęliśmy, zacząłem włóczyć 80, także rama zaczęła pękać, bo to wiadomo, prędkość. W 60 jak był opór, no to trzeba było
Mieszała kołami, stawała i trzeba ulżyć, a w 80 rura.
tak, ulżyć albo zmienić bieg.
No.
A to i tak by zjadało, bo trzeba ulżyć. Na zakrętach musisz ulżyć, bo nie skręcisz.
Bo nie skręcisz. No.
No.
Na 80 sobie dawała radę, a potem z Zetorem chyba tym dużym też mi coś robili.
Nie.
Chyba 80 tylko.
80 tylko było, bo
A i Case, New Hollandem.
New Hollandem były bronowane.
Tak.
Ale to były rzadkości już takie.
Tak, ale było. No także takie ciągniki to wiadomo.
No.
Rozniosły te ramy, no ale pospawałem i jest do tej pory, wszystko jest ok. No. Także takie sprawy. I powiem wam, że ten rozsiewacz ma te 22 lata. Nic się przy nim nie stało do tej pory. Często stał na polu. Nic tam po prostu, farba ok, wszystko ok. Co on teraz rozsiewa? No to takie właśnie pola, gdzie się nie da wjechać, gdzie trzeba tam gdzieś 100-200 kilo dosiać gdzieś, no to po co mam zapinać tego dużego Renaulta?
Lżejszy ciągnik.
Jak sobie zapnę tego, no sam mogę go zapiąć bez problemu, leciutki jest. I tam kilka wiaderek i jadę, no nie?
Nie.
No i co, 60 no robię to rozsiewa ten, koniczynę raz do roku, tak? Gdzieś tam koniczynę z lucernią czy z trawą, bo ja nie mieszam już za nim z jęczmieniem ani z owsem, bo czasami można zasiać za głęboko koniczynę i koniczyna ci nie wschodzi, więc siejemy po prostu jak owiec jest gdzieś taki, czyli zazieleni pole, rozsiewam bez wiatru jak jest. Wiadomo, że to nie jest super idealnie dokładnie, ale to lepiej dać coś gęściej trochę, ale jest pewność, że lepiej po wschodzie. Robię już tak od kilku lat. No i myślę, że nie jest tak źle. Najgorzej to jest przy granicach lub na uwrociach. Wiadomo, że na rogach pola nie jest tak, jak powinno być. No ale tam można złapać ręką i trochę ręką potrzeć. No.
No i co? I to byłoby chyba raczej na tyle.
Co chcę więcej powiedzieć?
Co tu więcej mówić?
Jest zimno, jest bardzo zimno, już mi posiali wszystko.
No.
I co? No
Bierzemy się za obornik i jakieś tam inne prace kołodomowe, nie?
tak, pracę koło domu, coś tam w domu, jakieś remonty mamy, inne sprawy.
No.
I tylko obornik został pod kukurydzę.
No.
Gdzieś tam może jeszcze gdzieś się wywiezie, ale na pewno nie pod zboże, bo zboże już jest zasiane. Chyba to wszystko w tym momencie.
No, także trzymajcie się i do następnego.
A ja.